Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością. Dzisiaj przed Wami stanie motocykl ze stajni Hondy. Coś dla tych, którzy nie mają jeszcze prawa jazdy na motocykle, ale chcą mieć motocykl, który jak najmniej zdradza swoją pojemność. No czyli co? Honda Varadero. No i tak jak wspomniałem, Honda XL 125, czyli potocznie zwane wiadro, Varadero 125. Motocykl, który jest największym motocyklem, jaki można sobie kupić na jakby pojemności 125, jeżdżąc legalnie na kategorię prawa jazdy B bądź A1, więc to już jest naprawdę kawał, kawał motocykla. Nawet jeżeli wsiądzie na to jakiś dorosły facet 1,90 m, no to na tym motocyklu będzie wyglądał wciąż jak na motocyklu, a nie jak na jakiejś tam małej zabawce. Więc naprawdę ten motocykl pod względem gabarytów robi wrażenie. Na pierwszy rzut oka oczywiście silnik VC dwucylindrowy, więc no to już praktycznie ten pierwszy sort ludzi, którzy myślą, że 125 to jest jakiś mały, mały motorek, no to tutaj zobaczcie, silnik podwójny, dwa cylindry prawdziwe, chodzą 15 koni, czyli tyle max, ile możemy dostać właśnie legalnie poruszając się na B bądź A1. No i co? Zaraz przejdę do samego motocykla, bo jest to niewątpliwie bardzo, bardzo fajny egzemplarz, bardzo, można powiedzieć, niespotykany. Zaraz powiem dlaczego. No ale parę słów wstępu. MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą, jak się domyślacie, motocykli, ale prowadzimy też swój jakby serwis motocyklowy, do którego gorąco zapraszam. Sporo szczegółów na motorw.pl. Wbijajcie też nasze social media, na Facebooka, na Instagrama, tam cała masa zdjęć i opinii. No ale to, czym się wyróżniamy, to to, że każdy motocykl zanim trafi tutaj, na ten nasz plan zdjęciowy, to my robimy serwis przygotowujący takiego motocykla do sezonu. Tak też było w tym przypadku. W silniku już jest zalany, w silniku jakby zrobiliśmy taki pełny serwis olejowo-filtrowy. Macie nowy olej w silniku, zalany jest silnik Motulem 10W40, nowy komplet świec, nowy filtr powietrza. Motocykl dostał też od nas nową oponę z tyłu, całkowicie nową, pasującą do tej przedniej, to jest opona z tego roku. Przednia opona jest prawie nowa, bo to jest opona Pirelli z 2021, ale jakby to jest prawie nowa i to jest jakby opona, można powiedzieć, jeżeli chodzi o bieżnik taki uniwersalny, czyli no wiadomo, szosa standardowo, ale też motocykl ten pojedzie gdzieś tam przez jakiś las, czy przez jakieś takie delikatne szutry, można powiedzieć, więc ta opona tyłu też pasująca do tej przedniej, więc też jest nówka sztuka i dodatkowo jeszcze wjechał w ten motocykl nowy zestaw napędowy, więc tutaj macie już taki z tych droższych rzeczy wszystko tak naprawdę wymienione, więc nowy napęd na wzmocnionym łańcuchu, więc to też jest z głowy. Pozostałe podzespoły w stanie bardzo dobrym, więc tarcze, klocki, przednie zawieszenie, to wszystko zostaje, więc to jest w porządku, no ale tak na dobrą sprawę, żeby tym bezpiecznie jeździć cały sezon, myślę, że w takiej specyfikacji jak on jest teraz, to on jest przygotowany, czyli nic na tą chwilę do roboty, więc tak naprawdę wsiadacie i jedziecie i niczym się nie martwicie, więc on jest bardzo fajnie przez nas przygotowany już do Do tego nowego sezonu. No i wizualnie też trzeba przyznać, że wygląda bardzo fajnie. To jest rocznik 2010. Wersja już poliftowa, czyli na wtrysku, więc tutaj nie ma żadnego kranika, ssania, regulacji, więc tutaj kluczyk, zapłon i ten motocykl będzie pracował, a pracuje nie byle jak, bo właśnie tak jak wspomniałem, silnik w VC, więc tutaj te aspekty dźwiękowe też są przyjemne. Dodatkowo oczywiście wleciały wyższa szyba, lekko przyciemniana. Do tego wleciał też duży kufer oryginalny Hondy. Mieści śmiało kask, a nawet myślę, że dwa. Więc to jest jakby oryginalny hondowski kufer. Więc to też jest jakby już tutaj w pakiecie. No i jakby sporo takich czarnych dodatków. Generalnie fabrycznie Varadero jak jest czarna, to rzeczywiście ma zbiornik i boki w czarnym kolorze. Tutaj też wjechały czarne kapki silnika, czarna osłona. Osłona silnika, czarny stelaż pod kufer. Dodatkowo macie tutaj przyciemnianą lampę z tyłu, więc to wszystko naprawdę ze sobą gra. Tak samo jak przyciemniona jeszcze tutaj jest na czarno osłona łańcucha, więc ten motocykl naprawdę można powiedzieć, że jest tak kompletnie fajnie z głową zrobiony. No i myślę, że dla tych, którzy nie chcą się kolorem wyróżniać na drodze, no to to jest taka typowa czarna, fajna bestia. Bardzo dobrze ten motocykl się prezentuje. Wiadomo, jakieś tam drobne ślady użytkowania, jak to przy motocyklu, który już ma zaraz 13 lat, ale myślę, że wciąż bardzo przyzwoicie. No i to, co najważniejsze, to w takiej maszynie przekręcamy kluczyk, klikamy zapłon i tyle. Zobaczcie, światła z przodu. Teraz są krótkie, długie, krótkie, długie. Kierunkowskaz lewy, kierunkowskaz prawy, z tyłu. Mimo że ta lampa jest przyciemniona, to bardzo dobrze, bardzo dobrze ją widać. Sprawdzimy jeszcze światło stop. Światło stop nożnego hamulca. Klakson. No i dźwięk silnika. No wstydu to tutaj nie ma.
No, dźwięk tego motocykla naprawdę w ogóle nie sprawia, jakby nie zdradza tej pojemności 125. No i co, pamiętajcie, że jakbyście chcieli taki motocykl zobaczyć sobie na żywo, to zapraszam Was wszystkich do Żardowa, żeby taką maszynę sobie zobaczyć, obejrzeć. Ale też opcja jest u nas zakupu takiego motocykla całkowicie zdalnie. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście. My Wam transport takiego motocykla wycenimy telefonicznie. No i tak na dobrą sprawę z góry płacicie tylko za sam transport. My tutaj robimy całą resztę i dopiero za sam motocykl płacicie na miejscu się pod domem, więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. No i co? Jakbyście mieli jakieś pytania, no to śmiało dzwońcie, pytajcie. Postaramy się na wszystkie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że do usłyszenia, a może nawet do zobaczenia. Więc trzymajcie się ciepło. Wrzucam Wam jeszcze parę takich zbliżeń i przegląd całego motocykla.